Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie Sony Xperia dziesięć z plusem kontra Huawei P trzydzieści Pro. P trzydzieści Pro Kirin dziewięćset osiemdziesiąt trzy giga ramu, Xperia giga ramów cztery, Snapdragon sześćset trzydzieści sześć. Oba fony wyczyszczone, oba fony wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, jak działają. Oczywiście no, to jest trochę tendencyjne, ale trzeba jak zwykle pokazać różnicę, więc lecimy. Allegro. Praktycznie dla Huawei'a. Następnie AliExpress. No tu Xperia pierwsza doczytała wszystko. Ceneo. No, powiedziałbym, że remis. Galerię dla Huawei'a. Następnie mamy H B O Go. Tu wygrywa Xperia. Ipla dla Huawei'a. Jak dojadę kropka p l? Też Huawei. Mapy. Huawei. Player kropka p l. No również Huawei. O L X. Huawei. Pyszne kropka p l. Huawei. Pizza Portal. Też dla Huawei'a. Sklepy. Huawei. Spotify. Huawei. TapTalk. Tak samo, czyli dla Huawei'a nie ma co się dziwić. Ale patrzcie, jaka jest różnica przeważnie. Ile czasu musimy poczekać na tego drugiego. Nie za dużo. TripAdvisor był, teraz Twitter, również dla Huawei'a. Uber. Raz i dwa. Wykop jest i mamy YouTube. Tu działa, no i tu też. Czyli jak widać, no różnice są, nie jakieś tragiczne, ale jednak zawsze. sześć giga ramu, cztery giga ramu. Sprawdźmy, co będzie w pamięci RAM w jednym i drugim telefonie. No tutaj na razie z tego, co widzę, widać, no to tu jest w Huawei wszystko w ramie, a w Xperii na razie nie. No i tak to widzicie, tu w ramie, tutaj ponowne uruchomienie. Galeria tak samo. H B O Go Również w ramie tu restart. Ipla w ramie, tutaj się nawet jeszcze nie uruchomiło, bo nie dotknąłem, ale też ponownie się uruchamia. Jak dojadę w pamięci? No tu nie. Mapy, znaczy może za szybko kliknąłem, teraz jeszcze raz zobaczycie, że nie było. No, teraz to już się uruchomiło, ale też nie było w ramie. Player kropka p l, tu nie do, no, no coś ten ekran w Xperii mi czasami nie leży, szczerze mówiąc, bo jak widzicie mam problemy już nie w pierwszym speed teście. O L X tu w ramie, tutaj nie. Pyszne kropka p l, tu w ramie, tu nie. To się ładują od nowa nam restaurację. Pizza Portal w ramie, tutaj to nie jest z ramu. Sklep w ramie w obu. Spotify, jak widać. Następnie mamy TapTalk, to samo, TripAdvisor, ta sama sytuacja, Twitter również, Uber, widać, Wykop i YouTube. No wszystko w ramie, jeżeli chodzi o Huawei'a. No, chciałbym, żeby każdy naprawdę smartfon tak działał, bo tutaj zrobili naprawdę masę dobrej roboty. Trzeba im to przyznać i jak najbardziej na plus w tym temacie. Dobra, następny temat, y, gry i odpalanie gier, który będzie szybszy? Sprawdzamy. Asphalt dziewięć. Znaczy no, raczej ten będzie szybszy, ale pytanie właśnie, jak to zwykle, który szybciej coś o, ogarnie, jakie są różnice, więc po to jest ten film. No i sobie mielimy, mielimy i zaraz się dowiemy. Jest Huawei i jest Xperia. Asphalt osiem. Jest odpalona w X Huawei'u, a w Xperii czekamy. E, dobra, Temple Run dwa. No troszkę już tu są dłuższe te czasy oczekiwania. No nie da się ukryć, że typowy Kirin do takiego średniawego Qualcomma, czyli Snapdragona, no tak se, no tu praktycznie długo już widzicie, dopiero no zagadam, gadam, a tu dopiero jest gra odpalona. Ciach, pach. Następnie mamy Subway Surfers. Jest, a tu czekamy. Dobra. Dead Trigger dwa. Jesteśmy, a tu czekamy. Asphalt Extreme.
Odpalone. A tu, no tu w miarę taka, nie ma jakiejś wielkiej różnicy. Unkilled. O, zapomniałem, nie działa już na tym smartfonie, więc może nawet nie czekajmy. I mamy P U B G. Tu pewnie różnica będzie większa. A zobaczcie, jak duża. No tutaj troszkę to będzie trwało. No coś dziwne, Huawei też pasek nie biegnie jakoś szybko, ale nie widzę, żeby coś ściągał. Coś nam się mieli, no ale zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Powinien się szybciej odpalić P U B G na Huawei, ale już nie będę tego powtarzał, ale no tutaj wygrała przez to Xperia, bo coś sobie oblicza z pamięcią gry. No ale trudno. Szkoda mojego waszego czasu. Dajmy mu, żeby się odpalił, bo mam wrażenie, że przeskanował sobie pliki gry. Coś mu się nie zgadzało. No trudno. Ale tak czy siak w grach to wiadomo, kto wygrał. Tu już różnice w otwieraniu są większe. Sprawdźmy pamięć RAM sześć giga, cztery giga. Który lepiej będzie ogarniał? Lecimy. Asphalt dziewięć w pierwszym w Huawei w ramie, w Xperii nie. Asphalt osiem, sytuacja taka sama. Dobra. Następnie mamy Temple Run dwa. Też ślicznie. Tu w ramie, a w Xperii poza. Asphalt, y, Subway Surfers, no w końcu w Xperii też w ramie, czyli pierwszy tytuł. Dead Trigger dwa tu w ramie, a w Huawei wyjątkowo się ubił, ale odpalenie w Huawei to trwa naprawdę chwilę. Tu coś w, w oba w ramie. I mamy P U B G, bo Unkilled o, o, odpuściliśmy też w ramie. No tu już jedna wpadka Huawei'a, ale naprawdę ten RAM fajnie działa. Jeżeli chodzi o Xperię, no to trochę więcej, ale to ma dwa giga pamięci mniej. Tak wyglądają różnice między Kirinem dziewięćset osiemdziesiąt a Snapdragonem sześćset trzydzieści sześć. Macie jakieś pytania, piszcie na dole, linki do mojej społeczności, profil na Patronite, jeżeli chcecie wesprzeć rozwój tego kanału. Jak się podobało, łapka w górę, dzwoneczek, komentarz. No i cóż, na dzisiaj tyle. Huawei P trzydzieści Pro, Xperia, Sony Xperia dziesięć z plusem. Z tej strony Łucek. Trzymajcie się ciepło. Hej!